Cześć! Witam Was wszystkich bardzo serdecznie z mojego zielonego zakątka, czyli z mojego tarasu. Mogę wreszcie do Was mówić i dla Was nagrywać, a to dzięki temu, że w końcu dorobiłam się statywu pod telefon, bo niestety w rękach nie mam siły, aby go utrzymać dłuższą chwilę, a zresztą widziałyście, jak, nagry- jak nagrywałam nad stawem, gdzie łowiliśmy ryby. Musiałam trzymać w pionie, bo inaczej nie dałam rady, a efekt był nieciekawy. Tak jak widzicie, siedzę sobie u siebie na tarasie. Winogrono już mi zarosło, już mi daje cień, także przyjemnie się siedzi. Potem pokażę, będę próbowała pokazać Wam więcej, jak to wygląda, jaki mam ogródek przed oknami, ale to może potem, jak y, zawołam męża i poprawi mi rękę, abym mogła wyjechać z tego miejsca i pokazać Wam jakby teraz z drugiej strony. Moi drodzy, co chciałabym Wam powiedzieć? Otóż odzywam się, ponieważ no, chciałabym do Was trochę też mówić, ale z drugiej strony uzbierało się trochę rzeczy. Mianowicie pierwszą rzeczą, taką bardzo ważną dla mnie jest, może zacznę tak. Zacznę od podziękowań dla Marzenki, mojego anioła, czyli Maziena. Kanał jej jest pod takim nickiem Maziena. Jeśli ktoś jeszcze u niej nie był, to bardzo wszystkich zapraszam. Otóż Marzena y, nakręciła filmik dla mnie i o mnie, o mojej, o naszej sytuacji.
dzięki której no, już drugi rok nie możemy pojechać na turnus rehabilitacyjny, który jest nam bardzo potrzebny, a najbardziej mnie, ponieważ moja choroba postępuje, gdy nie ma rehabilitacji. On niestety, władze nasze, jakie są, to każdy, przynajmniej w Polsce mieszkający, wiedzą. No i niestety, jak się nie ma znajomości, układów, to się siedzi w domu. A z drugiej strony sobie tak myślę, że być może takie osoby jak my to są już przekreślone, no bo nie rokują nic dobrego, nic ta rehabilitacja w sumie im nie pomoże, po co? Na nogi mnie nie postawi, czy mojego męża, no więc po co wydawać na nich pieniądze, jak i tak nic z tego. No moim zdaniem takie jest widocznie podejście, bo skoro lekarz opisuje moją chorobę i opisuje dokładnie, że wymagam tej stałej, codziennej rehabilitacji, no to ciężko mi jest zrozumieć, dlaczego odpowiednie osoby siedzące właśnie w tym dziale, który przydziela te dofinansowania, nie rozumie tego, co napisał ten lekarz. Dla mnie to jest po prostu niepojęte. A wiecie, mieszkając w takiej małej mieścinie jak ja, gdzie tu praktycznie każdy się zna i wszyscy o wszystkich <laughs> wszystko wiedzą, to po prostu wie się, kto dostaje takie dofinansowania, kto jeździ na takie turnusy. Jest to bardzo przykre, bo osoba z drugą, trzecią grupą inwalidzką, no wiadomo, ma jakiś stopień niepełnosprawności, ale jest to lekki czy umiarkowany. I rozumiem też, że ta osoba wymaga rehabilitacji. No ale nie można też ją jakby porównywać do mnie. Zresztą nie tylko ja dostałam odmowę, ale wiele osób, które poruszają się na wózkach i które mają podobne schorzenia jak ja, też nie dostały. A co roku jeżdżą osoby no naprawdę chodzące, dające sobie w życiu radę. I gdyby nie pojechali, to na pewno bez tej rehabilitacji nic gorszego by im się nie przytrafiło.
Także Marzena zrobiła ten filmik z nadzieją wielką, że wśród osób na YouTubie znajdą się osoby, które zechcą nam pomóc, wpłacić jakąś dobrowolną kwotę. Ja wiem, że komuś może się wydaje, że wstydem jest wpłacić dziesięć czy dwadzieścia złotych, ale uwierzcie, że dla nas jest to bardzo duża kwota, bo dziesięć, sto osób, dwieście osób, jak będzie po dziesięć złotych, to naprawdę uzbiera się spora suma. W ubiegłym roku na Facebooku też znajomy zorganizował nam taką zbiórkę, dzięki której pojechaliśmy na ten turnus i mam nadzieję, że w tym roku też się uda, bo już pierwsze pieniążki wpłynęły. Jak już pisałam na Facebooku, łącznie kwota od trzech osób wynosi sto siedemdziesiąt złotych. Także bardzo się cieszę, bo nie tak dawno był apel y, zamieszczony, chyba trzydziestego maja, a dzisiaj mamy ósmego maja i z tej okazji właśnie, że nagrywam akurat ósmego, to składam jeszcze raz najserdeczniejsze życzenia urodzinowe. Oczywiście osiemnaste dla naszej Marzeny, mojego aniołka. Żyj nam, aniołku, sto lat, a nawet i dłużej, w zdrowiu, w miłości, w szczęściu. Niech ci się wszystko spełnia, niech Mateuszek wyzdrowieje i naprawdę niech ci się wiedzie, bo zasługujesz na to bardzo. Co jeszcze, kochani, wam powiem? Cieszę się bardzo, że już mam dwadzieścia trzy subskrypcje. W życiu nie pomyślałabym, że zamieszczając swoje zdjęcia mogę otrzymać jakąś subskrypcję. Ale to też na pewno dzięki mojemu aniołowi, który gdzieś tam mnie na YouTubie troszeczkę rozsławił, <laughs> że tak powiem. Także bardzo się cieszę. Będę chciała w miarę możliwości nagrywać teraz dla Was, na przykład z, z moich spacerów. No i oczywiście z, nagrywałabym też relacje z pobytu na turnusie, na którym jeszcze raz mam nadzieję, że dzięki Waszej pomocy, Waszej wyrozumiałości, Waszemu dobremu sercu uda nam się pojechać.
Także w niektórych filmach też jak mi się uda, będę próbowała, bo na razie to wszystko jest na zasadach uczę się. Będę chciała ja trochę pokazywać i to, co przede mną, także to, co za mną, trochę i mnie. No ale to wszystko wymaga też mojej nauki, zapoznania się z tym wszystkim, jak to działa, bo przy moich słabych rękach to wiecie, ja mogę coś za chwilę przywrócić i ten aparat mi wyląduje po prostu na płytkach. A tego bym nie chciała. Także postaram się Wam troszkę pokazać z mojego tarasu, jakie mam widoki. Oczywiście widoki jak widoki, no. W blokowisku na osiedlu jakie mogą być widoki. Ale mam przed oknami, mieszkamy na parterze, więc mam przed oknami trochę zieleni. Sąsiadka tutaj dba o to, ma taki jakby swój ogródek, gdzie sadzi kwiatki, różne krzewy. Teraz właśnie zaczynają panowie kosić trawę, także nie wiem, czy będzie mnie co słychać. Także kochani, jeszcze raz bardzo Wam dziękuję za wszystkie odwiedziny, za wszystkie komentarze, bardzo miłe wszystkie. Dziękuję, że jest Was y, tak dużo. Dla mnie dwadzieścia trzy to jest bardzo dużo. Chyba jakbym miała pięćdziesiąt, to bym oszalała. I chyba każdemu bym wysłała po cukierku chociaż z tej radości. Bo naprawdę nigdy nie spodziewałam się, że w ogóle ktokolwiek się zainteresuje moim kanałem. Także bardzo mnie to wzrusza i cieszy. I mam nadzieję, że będę się w tym kierunku rozwijała. Czego sobie.
Czemu znowu kurwa kopią?
Zakłócenia są straszne, kosiarki. No ale to nic na to nie poradzę. Jest taka pora roku, że, że się kosi trawę, więc Teraz będę, nie wiem, czy coś będzie widać, ale mam nadzieję, że będzie widać. Ja sobie będę jechać i wam pokazywać. O, tu jest właśnie wyjazd z mojego tarasiku na, mam furteczkę zamkniętą, naprzeciwko widać bloki, a tutaj jest właśnie ogródeczek, o którym wam mówiłam. No, jeszcze, jeszcze go bardzo nie widać, ale może uda się jeszcze mi bardziej odwrócić, co bym wam trochę pokazała. Nie wiem w ogóle, czy mnie słychać, no ale taki ogródeczek. Myślę, że widzicie tuje, krzewy, róże zaczynają kwitnąć. Blok, parking i te róże. O, teraz lepiej. Teraz lepiej i widać różyczki i różne krzewy. Także mam dość przyjemnie, pomimo tego, że jest naprzeciwko blok, z boku blok, pełno parkingów, samochodów, zanieczyszczeń. No i jak słyszycie, koszenie traw. Także kochani, będę pomału się z wami żegnać. Mam nadzieję, że was nie zanudziłam, że filmik wam się spodoba, że będą one coraz lepsze. Teraz wam pokażę tą drugą stronę tarasu, gdzie nie wiem, czy to będzie widzialne, ale powiem wam, że o, widać, jak mi owocuje winogron i będę go miała na jesieni. Będę miała sporo owoców. Mam nadzieję, że to widzicie. Każdej jesieni właśnie zajadamy się naszym winogronem słodziutkim.
O, nic nie widzę, słońce mnie razi, ale mam nadzieję, że wy coś widzicie. No i tu jest jeszcze moje okno z jednego pokoju i okno z drugiego pokoju. Moje kwiatuszki, kaktusiki i tutaj wejście do naszego mieszkania. No tak właśnie, jeszcze w oddali widać to tak. Przepraszam za szczotkę, ale ona musi być, ponieważ zawsze coś spadnie na taras i trzeba to wymieść. A jeszcze, żeby było ciekawiej, to sąsiedzi na górze gdzieś tam sobie popalają papieroski i nie wiem, czy to złośliwie, a czy po prostu przez nieuwagę rzucają nam pety na taras. Także trzeba mieć zawsze coś pod ręką, jakąś szczotkę, żeby to wymieść. Mam nadzieję, że mnie chyba nawet trochę widać. Odbijam się w oknie. Będę się z wami, kochani, pomału żegnać. Mam nadzieję, że mnie było słychać, nawet trochę widać. I wszystkich was serdecznie, serdecznie pozdrawiam. I jak widzicie, pomagam sobie tutaj takim długopisikiem, którym zaraz wyłączę aparat. Także pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Dziękuję, że jesteście ze mną. I dziękuję za wszystko, za wszystkie komentarze. I proszę, jeżeli możecie i czujecie się na siłach, o jakąkolwiek wpłatę dobrowolną, bo wiecie, że grosz do grosza uzbiera się kokosza, za którą będę mogła pojechać na te dwa tygodnie i po prostu poczuć się lepiej, wzmocnić się na następny rok, abym mogła wciąż się cieszyć życiem jak do tej pory. Ściskam Was, kochani, pozdrawiam serdecznie i do następnego razu. Pa!